No cześć ogrodnicy. Jak tam wasze ogródki i wasze folie po wczorajszych wiatrach? Moją w ogóle przestawiło totalnie w innym kierunku. Inne miejsce. Obtargana cała. Wszystko leży sobie tu. Przefrunęła przez te brony. Folia się zahaczyła, bo ona była do ziemi wkopana. W ziemi dalej siedzi. Tu, tu jest w ziemi wkopana. Jak tam wasza, jak tam wasze ogródki wyglądają? No jest cały rozwalony. Wszystko. Jedynie, a niedawno, kilka dni temu nagrywałam filmik tam, o, tu widzicie. O, tu jest moja schowana marchewka. Dajcie znać w komentarzach, jak tam wasze ogródki przetrwały. O, tam mieliśmy słomę przykrytą, widzicie tą folię białą? Wszystko spadło. Masakra. Ale ja jestem... Znowu będzie robota na wiosnę, no ale co? Ja mówię, my i tak chyba tu nie mamy tak źle. Bo w telewizji oglądałam wiadomości, to niektórzy mają kupę, kupę gorzej. Tak więc nie ma co się załamywać. Trzeba spinać poślady i na wiosnę znowu działać. Trzymajcie się. Dajcie znać w komentarzach, jak tam u was wyglądam. Na razie. Cześć!